<laughs> Chłopom piana kurwa z pyska leci na internecie, bo nie gram z kimś. Pojebało was? <laughs> Nie, mi nie odjebało. Ja pokazuję ten to jest gestykulacja, to jest pokazanie zachowań ludzi piszących na czacie. Takich jak ten typ, bez kitu. <laughs> Siedzi sobie taki mały kleszcz, kurwa, pisze te swoje głupoty, pełen emocji, nabuzowany. Ręka taka, kurwa, jak patyk, gorzej niż u mnie. U mnie to patyk, ale niektórzy to naprawdę witki mają jak, kurwa, różdżka z Tibi, ta na 8 level, taka zielona, Snake Bit Rod, taka cieniutka. Siedzi, kurwa, pstryka tymi łapami, łapami. Dostałby, kurwa, listwę i by poszedł spać. Na Tibi. Bo tam gadają mi, że jakieś dymy na internecie. Zaraz ja obczaję dymy, czy są. Czekajcie. Nie wiem, zobaczyłem. Chuj mnie takie dymy obchodzą. Takie coś to tam w dupie mam. Nawet nie musiałem, Roles cię wyzywa. Co mnie to obchodzi, stary, że ktoś mnie wyzywa? Ja też wyzywałem i co z tego? Mordo, krótka piłeczka. Ja nic nie muszę robić, bo widzę, że nasi ludzie zrobili tam porządek. <laughs> Więc ja już mogę tylko siedzieć i prowadzić streama. Bo nasi ludzie zrobili tam porządek.
Taka impreza, że
Patrz, jak pralka napierdala. No ostro na kurwia, co? Jak robić śmieszne telefony? Już chyba trzeba zobaczyć, jak z tą pralką. 5400 łapek, dziękuję. Czy planuję dziś GTA? Zobaczymy. Serduszko dla was.
Planujesz dziś GTA?
Serduszko. Przestańcie już się spinać w tym internecie. Po prostu nie gram z gościem w GTA, no bo nie chcę, no bo nie gram w GTA. Mam swój plan na streaming. Serduszko wam wysłałem elegancko. Tak jak mówię, mam swój plan na streaming i nie chce mi się tam grać w jakieś GTA z jakimś gościem. I tyle.
Jesteś najlepszy, zrób serduszko. Zrobiłem. Zrobiłem. <laughs> Dziękuję bardzo. Ale zajebali dislike'ów dla chłopa. 552 dislike'i. A o co poszło w ogóle? No co, ja siedziałem sobie, dostaję donate'a, graj ze mną w GTA, no nie chcę grać. Ktoś się zaczął wyzywać, zdislajkowali dla chłopa streama, zdislajkowali dla chłopa streama i chłop piszecie, że mnie wyzywa. No ja nie będę wchodził i nie będę sprawdzał, czy mnie wyzywa, no bo nawet jak mnie wyzywał, to w dupie to mam. No serio, mam to w dupie, czy on mnie wyzywa, czy nie. A nawet jak mnie wyzywa, no to daliście mu dislike'a i tyle, no i tak naprawdę mamy już na tyle silną ekipę, że nie muszę ani sprawdzać, czy on mnie wyzywał, ani nic, no bo wszedłem, tylko zobaczyłem, że ma dislike'i, no to już kurwa co ja mam tam robić, no co ja mam zrobić, no wyjebaliście gościa na plecy za mnie, no nawet nie musiałem nic mówić, nawet nie chciałem mu nic robić. Jesteście tak agresywni, że zlikwidowaliście klienta w minutę. Wy jesteście groźni, serio, moja widownia jest groźna. Kurwa, ja nic nie muszę mówić, <laughs> oni się wbili, połamali chłopa w minutę, kurwa, ja se tu telefony robię, a oni chłopa łamią za plecami. <laughs> Ja pierdolę, co się dzieje. No i wszystko, co ja poradzę na to, no taką mam widownię, no tylko się cieszyć muszę w sumie, nie? Co ja ci zrobię, no, zajebiści ludzie. <laughs> Kurwa, ej, wiecie jak to wygląda? Zaraz wam coś puszczę. Mi się to kojarzy z jedną akcją. Jesteście podobni z zachowania, wiecie do czego? Jesteście podobni do tego.
Jestem Zbyszek z Płońska. Chciałem prosić o franczyzę. Taki jeden frajer z Płońska wisi nam kasę.
Pa.
Chcieliśmy do niego podjechać jako grupa mokotowska. On się zesrał w
Bo był dzisiaj... A Zbigniew i Zbyszek to te same imię? Bo był dzisiaj po pozwolenie Zbyszek. A teraz Zbigniew jest.
To samo.
Tej Kazyk, pojebało mi się. To jednak był ten Zbigniew.
Ty, ale on już jest połamany.
No i chuj, powiedz mu tak, że nieporozumienie takie.
Powiedzcie mu, że to nieporozumienie. Powiedzcie mu, że to on już jest połamany, ale powiedzcie mu, że to nieporozumienie, że sorry.
Pozdrawiam cię, Marcin.
Pozdrawiam cię, Marcin, pozdrawiam również, piąteczka.
On już jest połamany. No co kurwa ci zrobię? Pomyłka kurwa, pomyłka gościu, pomyłka! Okieto Rafon, powiedz mi co tam jest żółtego na komodzie za tobą, mega mnie ciekawi. Banan, banan. Banan. Piotrek, Mateusz, Mateo, dziękuję za suba. 5700 lajków, dziękuję bardzo. Dziękuję, zaraz 6K, dzięki. Faja jebie mi towarem. I ból.
Jakbym mógł, kurde, pograć około 19 tam przed. Ajajaj.
To luz.
4800 łapek w górę, dziękuję bardzo.
Ale zobacz, przynajmniej reklamę.
Oni zazwyczaj
Przynajmniej reklamę mi robią, spamując o tym rolesie, nie?
Nie no, chłop mnie namawia na GTA. Przecież powiedziałem, że robię swoją robotę, stary, i nie chce mi się z tobą grać w GTA, no stary. Pozdrowiłeś mnie, ja pozdrowiłem ciebie, no i chuj.
<laughs> No, bo się wkurzył Rafoneł.
Nie wiem, stary, co ja mam ci kurwa słupy nawijać, co my się kurwa znamy?
A co powiedział?
Pal gumę, gościu. <laughs> Rafon dałoby radę podpisać AWP.
Pal głowę gościu, to nie.
Kurde.
Normalnie, gościu. Mogę podpisać. 5 kołapek, dziękuję bardzo.
Dobra, nieważne. Skoro nie chce mu się teraz, może jutro, jak będzie live'a robić, to możemy mu...
Wójtek kanał, thank you very much. Grzegorz Sekman, Jakubowski, Wojtek Morsaki, dziękuję za suba.
Właśnie, jak będzie robić live'a, to przypominajcie mu ciągle o tym. I jak ten... I jak w końcu się zdecyduje, to piszcie mu, żeby wtedy pisał mi na maila albo na tych, na fejsiku.
No, spierdalaj.
Znaczy na fejsiku to raczej nie znajdę tego maila.
Sprzedam przednią łapkę radio samochodowa, torebka, żyrandol.
Znaczy kurde, tej wiadomości. Więc w sumie to najlepiej, żeby mi pisał.
Nowa tarcza do metalu, rączki i chwyty. Nie wiem, co to jest.
A, w sumie gówno, mam kolegów, będę grał z kolegami.
Rafon, jesteś najlepszy. Dziękuję, Wojtek. Piona
Niech się wali na ryj, nie? Chciałem miło pograć, to niech się wali. Jak mu się nie chce, leniowi, to nie. Odpalam GTA, jeszcze chwilę pykniemy z wami i skaszaniam.
Bym dokończył tą mapkę, ale nikt mi nie chce pomóc.
A jak ci
On już jest dawno połamany. No i chuj, powiedz może nieporozumienie takie. Ta. Pozdrawiam. Tadeł, Oliwia, nieważne, dziękuję za suba. 5000, 6 kałapek, gościu, mimo że boli mnie gardło, ale zrobię te piełkury. Zrobię te piełkury. Piełkury, ło, powiedz mu kurwa, że jest połamany, ło. Normalnie, gościu. Rafon wbij na live. Nie mam czasu, robię telefony teraz, sorry. Zwyzywałem Rolesa. Dobra, już chuj z tym Rolesem, ja nie wiem kto to jest, kurwa, dajcie spokój.
No i chuj, powiedz mu tak, że nieporozumienie takie. Nie każdy facet z widłami to Zeus czy kurwa Neptun.
No i chuj, powiedz mu tak, że nieporozumienie takie, nie każdy facet z widłami to Zeus czy kur.
Ta. Ta. Ej, kurwa, rage quita zajebcie z tamtego live'a, co wy tam robicie?
Donek.
Zaraz się na was obrażę, na chuj tam siedzicie. Co wy, pojebani? Tu jest dym. Tu jest dym. Rage quit stamtąd ma polecieć. Exit, escape. Stamtąd, escape. Razer, Bombel, Norbert, Żaba, Marcel. Nie no, dajcie już chłopowi spokój, niech se siedzi tam, gra czy coś tam. Wyzywa, wyzywa, bo jest młody, niech wyzywa, chuj z jego wyzywaniem. Przyjedzie na meetupa czy coś, dostanie listwę i chuj. Głośnik Mikrolab, jak ja dzwonię,
Słyszysz?
Co jest?
Wiesz, co Rafon powiedział na streamie?
Co powiedział?
Że chuj z tobą, że nie wie, kto to jest, a potem powiedział, że jak przyjedziesz na meet-upa, dostaniesz od niego listwę na ryj.
Kto?
Rafon tak powiedział.
Ale że kto dostanie?
Ty.
Za co?
Nie wiem właśnie.
<laughs> Dobry. Czekaj, bo do mnie...
A ja mam ciągle powiadomienia z Face'a. Tam ktoś dał linka do mojego Face'a czy co?
Ile ludzi do mnie dzwoni, kurde. Ludzie, ja telefon wyłączam, panie. Jaki tu jest spam.
Znaczy nie, w tej aplikacji, w tej aplikacji z tego adblocka możesz dać wszystkie numery, żeby blokować.
Chciałby wszystko wyjaśnić i nawet by cię nie obraził, a twoi widzowie go po prostu przyszli. No ja wiem o tym, ale tu nie ma co wyjaśniać, no co tu wyjaśniać? No tu wystarczy być cicho, tak naprawdę. Co tu wyjaśniać? Tu wystarczy być cicho i nie ten, i wyjebane mieć we wszystko. Taka prawda. Jaka by była ta rozmowa? To nie jest stary rozmowa, bo dzwonimy do siebie, no siemano, nic do ciebie nie mam, no ja do ciebie też, no to siema, no i siema, no i po chuj mi takie coś. Po co ja mam dzwonić i mówić komuś, że nic do niego nie mam, jak kurwa, jak wiem, po chuj mam się dawać komuś pokazać. Nie chcę stary się dawać komuś pokazać na moim live'ie i nie będę z nim gadał na Skype'ie i chuj, bo prowadzę streama i nie każdy wie kto to jest i chuj, i się nie dowiedzą, no bo tak. I w chuju to mam. Mógłby wszystko wyjaśnić i nawet by cię nie obraził, a twoi widzowie go po prostu przyszli. No ja wiem o tym, ale tu nie ma co wyjaśniać, no co tu wyjaśniać? No tu wystarczy być cicho, tak naprawdę. Co tu wyjaśniać?
W sumie Rafon dobrze gada.
Tu wystarczy być cicho i nie ten, i wyjebane mieć we wszystko.
Wystarczy być cicho. Dokładnie.
Taka prawda.
I tą puentą Rafona skończymy tego live'a.
Jaka by była ta rozmowa? To nie jest stary rozmowa, bo dzwonimy do siebie, no siemano, nic do ciebie nie mam, no ja do ciebie też, no to siema, no i siema, no i po chuj mi takie coś.
Dokładnie.
Po co ja mam dzwonić i mówić komuś, że nic do niego nie mam,
No i taka prawda.
Taka prawda.
jak kurwa, jak wiem, po chuj mam się dawać komuś pokazać. Nie chcę stary się dawać komuś pokazać na moim live'ie i nie będę z nim gadał na Skype'ie i chuj, bo prowadzę streama i nie każdy wie kto to jest i chuj, i się nie dowiedzą, no bo tak.
I tak się dużo osób dowiedziało, więc ogólnie tą oto puentą skończymy tego live'a. Rafon, nic do ciebie nie mam, ziom. Mam nadzieję, że ty do mnie też nie, skoro tak nawet powiedziałeś na live'ie.
Ja również.
Więc dzięki za oglądanie live'a, trzymajcie się i dzięki, Rafon, że powiedziałeś to słowo. Dzięki tobie mogę właśnie skończyć live'a bez żadnych bólów dupy i tym podobne, więc yo, trzymajcie się, siemanko!
Siemanko.
Mówię to, RAFONIX, dla ciebie.